Tylko raz w roku. Black Weekend. Minus dwadzieścia pięć procent. Już niedługo. Dostępne tylko na ground game kropka com.
Mariusz Olkiewicz, InTheCage kropka p l, znajdujemy się na oficjalnym Media Dayu przed galą fen trzydzieści siedem, ze mną Adrian Zieliński w doskonałym humorze. Ja wiem dlaczego, wy też się zaraz dowiecie. Witam serdecznie.
Czemu? Witam, witam.
A no dlatego, że y, zmieniamy kategorię wagową, to i można troszeczkę z wagą zluzować bardziej. Zawsze, zawsze na, po tych, na tych media dayach, przed ceremonią ważenia, zawsze byłeś osobą mocno elektryczną, taką lekko poddenerwowaną tym, że ten, te kilogramy trzeba ciąć. Dzisiaj widzę dużo luzu i dużo uśmiechu, co mam nadzieję zwiastuje dobry pojedynek.
Nie no, bo, bo <laughs> dużo, dużo kilo miałem do, do zbijania, czy na, na siedemdziesiąt, czy na sześćdziesiąt sześć, w ogóle te sześćdziesiąt sześć kilo to tak spowodowało to, że mój, i te zbijanie takie mo-, mocno drastyczne, że mój organizm się rozregulował, te hormony się trochę po-, poszalały i, i to spowodowało też, że, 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 że chyba t-, nabrałem więcej wagi, no bo teraz do, yy, od, od wakacji w sumie do, dobrze się odżywiałem, z, z dietę trzymałem w miarę dobrą, a też już miałem koło osiemdziesięciu ośmiu kilo, no i tak, yy, półtora miesiąca przed galą, no bo wiedziałem, że tu będę walczył, znaczy wiedziałem, zabiegałem o to i, i wszystkie znaki na ziemi, na niebie i ziemi wskazywały na to, że, że jednak zawalczę, ale yy, zważyłem się i osiemdziesiąt siedem kilo i mówię do mojego trenera Pawła Derlacza, że albo trzeba chyba w siedem siedem zawa-, zawalczyć, albo, albo, albo w tym roku no nie, nie dam rady tego zrobić, bo, bo nie mam zamiaru przechodzić tego samego, co w sumie nie ostatnim razem, tylko co kilka, kilka ostatnich razów i to były takie zbijania, że no byłem blisko opuszczenia tego świata, no że na rękach mnie wnosili na poranne ważenie, że ja nie, nie byłem raz, da, nie dałem rady sam tam, sam tam wejść, to także wiesz, no to po, po takim czymś nie dało rady się tak zregenerować, że, że, żeby być w pełni sprawnym i na przykład trenujesz ciężko trzy, trzy miesiące, robisz wszystko, wszystko co trzeba i, i potem tak, takie, takie, takie coś i wiesz, no to, no to, no to, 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 to mi-, mijało się wszystko z celem, no cała, cała ta ciężka praca, tak jakby teraz tydzień do gali, my by helikopterem by mnie bez niczego na pustyni wyrzucali i potem za tydzień ktoś przyjeżdża, mówi dobra, pakuj się, lecimy od razu na ważenie, wiesz co chodzi, po, po tygodniu, no, no i tak, tak się czułem, no i, no i, no i, no i stwierdziłem, że, Że albo siedem siedem, albo nie walczymy i powiedziałem to i zaraz wieczorem była, że propozycja, że, że, że jest szansa, no to, no to wiesz. A chciałem zawalczyć, czy cały czas jestem w treningu, no to, no to czemu nie?
No wasza, e, ogłoszenie waszej walki dość zamieszało, no nikt się takiego zestawienia nie spodziewał, e, nikt nie łączył jakoś w ten sposób tych dwóch nazwisk z Szymonem e, Duszą.
Mhm.
No ty walczyłeś w sześć sześć, walczyłeś w siedem zero, e, Szymon tak naprawdę ma warunki na kategorię nawet ciężką, jakby się uparł. E, jak e, wyglądały przygotowania do Szymona pod względem mm, właśnie tych warunków fizycznych, które no, trzeba będzie jakoś sprytnie ominąć, żeby wygrać?
Nie, to no, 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 normalnie, normalnie to wszystko wyglądało ta, tak jak, tak jak do tej pory. No on nie jest dużo wyższy ode mnie i jak tak byłem pierwsze face to face z nim miałem, to, to też nie, nie jest jakoś dużo większy ode mnie, a to wszystko po prostu wynikało z tego, że ja ważę na, ważyłem na, na przykład ważyłem osiemdziesiąt dwa kilo i przez, przez, przez miesiąc miałem na sześć sześć zejść i to, i to dlatego też tak wyglądało, a wiesz, po, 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 pomimo takiego zbijania tam dwunastu kilo, tam osiem kilo w ostatnią dobę, to ja byłem w stanie walczyć po pięć rund, a wiesz, chciałem sprawdzić sześć sześć, to sprawy, chciałem, to, to teraz czemu nie sprawdzić sobie siedem siedem i, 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 i zobaczymy, jak to wyjdzie, a na razie jestem bardzo dobrej myśli, ja i sam wiem na swoim przykładzie, nikt mi nie powie, że, że to jest dobre, że na przykład jak masz dziesięć kilo na ostatni tydzień, to że to i potem, że, że się zregenerujesz i będziesz w swojej optymalnej formie, no po prostu nie, nie uwierzę w to, że ktoś tak robi i że ktoś do, dochodzi do, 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 do tego, co było przed, przed tym zbijaniem. No i, i wiesz, no ja jeszcze bym chciał trochę, trochę powalczyć, a takie coś nie sprzyjało temu, bo, bo powalczyć. Ja bym chciał żyć, wiesz o co chodzi, nie chciałbym się za, za te kilka marnych groszy, kurwa, umrzeć w saunie, wiesz o co chodzi.
Nie, no to nikt by nie chciał i żaden zawodnik na pewno e, w ten sposób do tego nie podchodzi, także decyzja na pewno na plus. Zobaczymy, jak to się przełoży na walkę, ale jeżeli chodzi o warunki fizyczne, masz tego rywala ciężkiego, więc zapytam, czy był ktoś, kto na sali starał się e, imitować, ktoś, kogoś mogłeś wykorzystać jako potencjalnego Szymona Duszę e, w sparingach?
Tak, tak, mia, tak, były takie osoby, a, a praktycznie też jak ja na te po-, poprzednie walki, no to też ja z większymi, z większymi przeciwnikami, yy, z przeciwnikami, z sparring partnerami trenowałem i, i też, yy, wiesz, no du-, dużo się, dużo się nie zmieniło, sparring partnerów też nie zmieniałem, yy, wszystko, wszystko jest, yy, tak jak było, no wie-, więcej z Mamedem porobiłem, bo teraz mamy też, też, też jest w treningu i jest w mocnym treningu, no jest też dobry, także wiesz, sam, samo to, że, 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 że mogłem się z nim przygotowywać, to też dużo, dużo daje.
Tak jak Adam mówił, Krystian mówił i ty jak mówisz o Mamedzie, to ja widzę <laughs> w waszym wzroku, że tam się szykują w grudniu grube fajerwerki z jego strony. On dawno, bo mówił o tym wczoraj na konferencji też, ale ja ciebie chciałbym zapytać, no bo spędzacie, spędziliście ze sobą miliony godzin na macie. Czy to tak z ręką na sercu jesteś w stanie powiedzieć, że to jest naprawdę jedna z lepszych wersji Mameda, z jaką ty miałeś okazję trenować? No bo tak mówią twoi klubowi koledzy.
No, dla mnie, dla mnie to, to zawsze był mocny, no i każdy, każdy trening z nim jest no mega ciężki, me, mega wymagający i, i, i myślę, że, że, że jest w formie i że dużo osób go skreśla, ale to niesłusznie. Niesłusznie.
Nie, ja wiesz, rozmawiamy, ludzie tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt stawiają. Jest część oczywiście fanów, która uważa, że Roberto po prostu presją go rozjedzie, ale jednak dużo osób po ostatniej walce ze Scottem już nie skreśla Mameda.
No. No ale no co presja, że on nie da mu się tak trafić, wiesz co chodzi, szybki jest na nogach, ma, bije nie, nie wiadomo skąd, te cio, ciosy ma też takie nokautujące, każdy tren, no trzeba uważać z nim, jak się, jak się trenuje, no, no, no on też, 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 też tak walczy i wiesz, i, i to, i to też na pewno dla mnie jest bardzo, bardzo wartościowe i ja wy, wyciągnąłem z tego wnioski i dużo mi to dało i, i jestem, jestem spokojny o, o wynik swojej walki, o wynik walki Mameda, także, także wiesz.
W takim razie jeszcze wrócę do e, Ostródy. Tamtą porażkę już przerobiłeś w głowie, jak do tego podchodzisz, jakie wnioski wyciągnąłeś?
No co, no to bo wiesz, no miałem dziesięć, dziesięć kilo praktycznie do, na, na, na ostatni tydzień po te, te, te ostatnie zbijanie na sześć sześć ro, roz, rozsadziło mnie po, po cały, cały mój organizm, na strasznie dużo, dużo przytyłem. I też, no, ach, sześć sześć zrobiłem, to siedemdziesiąt kilo też zrobię. Może, może to trochę olałem, no i, no, no i wiesz. I by, by, były problemy, by, była, była walka na saunie, strasznie to, to było ciężkie, no tak jak mówię, Paweł mnie na rano tam na rękach mnie przynosił, a jeszcze tego limitu wagowego nie zrobiłem i, i no i, i, i główną przyczynę upatruję, upatruję w tym po prostu, w tym, w tym, w tym no zbijaniu wagi, no, no by, byłem jedną nogą na, na tamtym świecie, naprawdę, no dużo, dużo, dużo mi nie brakowało i wiesz, no i zregenerowałem się na tyle, ile mogłem, ale, ale czułem, czułem, że, że to nie jest to i że po prostu spaprałem tę sprawę i mam Winię tylko siebie, pretensje mam tylko do siebie i, i wiesz, no i wyciągnąłem wnioski, chciałem spróbować sobie sześć sześć i chcę, chcę sobie spróbować w siedem siedem, jak się będę czuł, no.
Bardzo mocna karta walk, cztery walki o pas, walka o pas w, w K jeden, trzy walki o pas w M M A, dziesięć pojedynków, semi-pro, panie, także naprawdę fajerwerki są, pay-per-view jest, także na to pay-per-view chciałbym, żebyś zaprosił do wykupienia naszych widzów, twoich fanów, sobota, Hala Orbita.
Yy, no bardzo, bardzo mocna karta walk i cieszę się, że jestem na niej ja i moi koledzy, także, także na, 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 naprawdę warto kilka groszy poświęcić, miło sobie spędzić sobotni wieczór i też no <laughs> pokażcie, że, że też prawdziwy sport się liczy, a nie tylko jakieś tam freak fighty i patologia, no.
Tak jak mówisz, w takim razie też serdecznie zapraszam, wybierzcie fen w sobotę, ja wam obiecuję, że nie pożałujecie, Adrian z pewnością też. Dziękuję za wywiad i widzimy się po ważeniu.
Do zobaczenia.
Dzięki.